I kolejne imię Jolanta.
O, Jolanta. Ciekawe życie jest Jolanty. Przyszła na świat z karmą rozumienia, budowania, e, doświadczania wszystkiego, co cykliczne. Runa Jera to jest piękna runa mówiąca o tym, że coś e, kiełkuje, coś wzrasta, dojrzewa i umiera. To jest runa cykliczności życia, że raz u góry, raz na dole, <laughs> rozumienia tego, że wszystko się kołem toczy.
Dole.
Też takiej akceptacji zmiany, takiej zmiany, która jednak jest planowaną zmianą, więc Jolanta mm, lubi przewidywalność, ale też jest w pewnym sensie przewidywalną osobą dla otoczenia. Dlatego ludzie lubią z Jolantą przebywać, lubią się z nią przyjaźnić. Jest osobą postrzeganą jako taką a, dobrego przyjaciela, osoba, która jest e, stabilna, która mm, daje oparcie. Pierwszy okres życia Jolanty to takie życie radosne i obfite. To jest życie w takiej, w takiej energii wzrastania. Jakby tak rozumie to, że wzrasta i za chwilę zakiełkuje, za chwilę coś się wydarzy w jej życiu, więc jest dużo takiej ciekawości. Za chwilę wchodzi w runę Odale, która mówi o rodzinności. Jeżeli ta rodzina jest rodziną ciepłą, dającą oparcie, taką bezpieczną, to Jolanta w tym otoczeniu bardzo pięknie wzrasta i budzi się w niej taka pewność, że te zmiany są dla niej bezpieczne, że to wszystko, co następuje, jest w zasadzie w taki zaplanowany sposób, więc nie jest dla niej z jej poczucia zmianą. Więc jest gotowa na to, że to życie różnie się układa. Natomiast jeżeli ten dom nie będzie takim domem, którym buduje się bezpieczeństwo, a będzie domem, który no, w jakiś sposób jest chwiejny, obojętnie czy to będzie wojskowy dryg i dosyć takie ostre traktowanie, czego Jolanta wrażliwa na piękno, na naturę, na takie ciepło, potrzebująca stabilizacji, osadzenia, nie jest jakby gotowa na takie traktowanie, więc może się mocno zamknąć w sobie. Jeżeli to jest dom, w którym są ostre słowa, w którym jest ciągła niepewność albo wieczne przeprowadzki, to wówczas Jolanta będzie miała za zadanie przepracowanie swojej emocjonalności, bo już za chwilę będzie wchodziła w energię runy Laguz, która z kolei albo jest wielkim otwarciem na nowe, na szerokie wody wypłynięciem. Jest to czas, kiedy może się powić jej dziecko, kiedy może się urodzić jakiś pomysł nowej firmy, w ogóle jakichś nowych jakości. To jest czas podróży.
Które to lata? Na które to lata przypada?
Jolanta to jest jedenastki.
Od jedenastki masz tutaj zaznaczone.
Tak. Czyli do jedenastego roku życia jest to takie osadzenie cykliczności. Do dwudziestego roku życia budowanie rozumienia, czym jest dom, jakie mam wartości domu, jeżeli utracę dom, to jak mam sobie z tym poradzić, jeżeli ten dom jest miejscem wzrastania, no to jakie jakości w sobie mogę wybudować. I później po dwudziestym roku życia do trzydziestego trzeciego jest ten czas albo wielkich burz emocjonalnych, lęków, obaw, taki trudny czas, jeżeli ten pierwszy etap domowy, nazwijmy to, nie był zbyt bezpieczny. Dlatego dla Jolanty niesamowicie ważne, w jakim domu się rodzi. To jest nie, niewiarygodnie ważne. Nie wszędzie, nie przy każdym imieniu to jest tak istotne, ale u Jolanty tak. I ten czas Laguz jest właśnie momentem, to jest nowość, wszystko co nowe, ale też olbrzymia e, e, emocjonalność. Jeżeli będzie w takiej wibracji wykorzystującej wszystkie e, wspaniałe potencjały tej runy, no to wybuduje w sobie olbrzymią intuicję. Laguz to jest intuicja, to jest rozumienie, to jest poczucie tego, co właściwe, co bezpieczne, w jakim kierunku podążać. To jest taki kompas wewnętrzny życiowy. Więc Jolanta jest bardzo intuicyjną osobą. Pytanie, czy sobie na to pozwoli. Za chwilę będzie umiała już to wszystko, co we, w niej wewnętrznie narasta, tak jak wyobrazimy sobie siewcę, który sieje później kiełkuje zboże i wzrasta i dojrzewa, ona wtedy zaczyna umieć wyrażać swoje potrzeby, wyrażać siebie, wyrażać swoje myśli. Czasami jest to wyrażenie artystyczne w muzyce, w, w malarstwie, w sztuce, w aktorstwie, w psychologii.
W psychologii.
Więc to jest, to jest już umiejętność żonglowania słowem i wyrażania tego, co wewnętrznie zostało zgłębione. Takie prawa natury, rozumienie praw natury na głębokim poziomie. Później, kiedy ten okres Ansusa, tego wyrażania, tego zgłębiania, rozumienia, pójścia w intuicję, zaufania do siebie, do świata się wybuduje, to jest całkowicie gotowa na to, żeby wejść w Naudis, który jest takim czasem dla niej no dużo lżejszym niż dla Anny, gdzie tam naprawdę ona ma karmiczną rolę poznawania życia, rozumienia i mądrości zgłębianej poprzez trudne życie zdarzenia. Tak tutaj ten Naudis jakby jest po to, żeby zrozumiała, że nie wszystko się da zaplanować, bo ta cykliczność, to rozumienie zmian, ale jednak mimo wszystko zaplanowanych i kontrolowanych, nie jest wszystkim w życiu. Istnieją sytuacje spontaniczne, nagłe, które nagle zaskakujące.
Zaskakujące.
Możemy początkowo myśleć, że to są jakieś dramaty albo że to się źle, że się tak wydarzyło. A potem z czasem, gdy to obserwujemy, widzimy, że ta lekcja była nam potrzebna. Jeżeli Jolanta między dwudziestym drugim a trzydziestym trzecim rokiem życia pozwoli sobie na ten taki wybuch i rozwój swojej intuicji, no to w Naudisie będzie czuła, to jest właściwe, tak, to przyszło do mnie, ale to jest potrzebne, nie buntuję się przeciwko temu, nie boję się tego, na pewno sobie poradzę. Naudis uczy wytrwałości i wiary w to, że z każdych kłopotów można wybrnąć i to też na niektóre rzeczy po prostu wystarczy poczekać. I właśnie mniej więcej taka lekcja Jolantę spotka po czterdziestym czwartym rokiem życia. Na, po pięćdziesiątym piątym rokiem, roku życia pojawia się nowa droga. Dla Jolanty może to być zmiana, taka istotna zmiana w jej życiu. Nowe koło życia, nowa praca, nowy zawód, nowa jakość. To może być też taka sytuacja, że w Naudisie jej rodzina, która jest dla niej niesamowicie ważna, została w jakiś sposób um, zmieniona, chociażby poprzez to, że dzieci za, zaczęły budować swoje rodziny albo wyjeżdżają na studia. No ta rodzina zmienia kształt. Na Naudisie może być też rozwód, może być też jakaś, jakieś trudności związane z partnerstwem, mogą być jakieś choroby. To wszystko się bierze z tego, że pewnych rzeczy nie dźwigamy, jakieś rzeczy wcześniej nie przepracowaliśmy i w Naudisie to po prostu wybije. Natomiast ten Naudis, on też sprowokuje do tego, żeby stanąć do nowego pomysłu. I ten pomysł będzie miał dla świata znaczenie. Będzie miał znaczenie dla osób, które są przy Jolancie. Będzie to coś albo twórczego, albo coś inspirującego. Na pewno nowa jakość w życiu poprzez to, że zmieniło jej się jakby otoczenie, to co się w jej życiu wydarzało, mogło się zmienić z poziomu majątkowego też i ta nowa jakby sytuacja wymusiła nową jakość. I wtedy pojawia się runa Tiwaz, która daje bardzo mocną energię nowości, ale w takiej uczciwości, w takim, takiej sprawiedliwości. To jest też runa, która dałaby taką energię, żeby ta osoba umiała rozsądzać pewne spory, więc będzie prawdopodobnie Jolanta osobą, do której będą się zwracać ludzie, prosząc ją o wsparcie w rozstrzygnięciu jakichś zatargów, mediację. Na pewno będzie osobą, którą uważa się za taką mądrą życiowo. Na koniec życia bardzo mocno będzie doświadczać potrzeby kontaktu z naturą. Jeżeli wcześniej tego nie zrobiła, to tutaj już naprawdę będzie chciała spędzać ten czas w naturze, albo będzie podróżować, nie wiem, chodzić po górach, odwiedzać wieś, albo zamieszka na wsi, albo sobie kupi kwiata <laughs> i na balkonie sobie <laughs> będzie stawiać, jeżeli to nie będzie innej opcji.
I na balkonie posadzi.
Natomiast to poczucie, ten oddech świeżego powietrza, to bycie na słońcu, to bycie na, w takim bezpośrednim kontakcie z naturą będzie dla niej bardzo ważne, ale też i bardzo, bardzo zdrowe. No tak pokrótce o Jolancie, bo to dużo by można mówić.
A, a więcej informacji można u Ciebie e, zasięgnąć na konsultacjach, tak?
Tak, zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. W następnym odcinku porozmawiamy o imionach męskich.
O, to będzie się działo.
Będzie się działo.
<laughs> Dziękuję, do widzenia.
Dziękujemy bardzo.